Take control.
Cześć, z tej strony kubas1129. Witajcie w drugim update'cie projektu Constellarium. Chciałem Wam pokazać, jakie zmiany zaszły w tej grze, którą tworzę. Lecz najpierw chciałem jeszcze powiedzieć jedną rzecz. Tutaj jako tako dużych zmian graficznych może nie zobaczycie, ale na pewno bardzo wielkie zmiany zaszły w samym systemie skryptów, ponieważ po pierwsze podmieniłem system zapisu. Teraz mamy możliwość zapisu do kilku slotów, co za chwilę zobaczymy zresztą. Robię to za pomocą System Serialization, czyli za pomocą serializacji. I jest to dosyć dobrą metodą, jeśli ktoś by kiedyś chciał, właśnie szukał jak metody zapisu, to serializacja jest świetną metodą do zapisu właśnie na przykład klas. I to daje dużą przewagę nad player prefs. Dobra, przejdźmy do naszej gry. Włączmy ją, odpalmy. Naszym oczom ukazuje się ekran podstawowy. Nie jest on jakoś bardzo wymyślny lub fikuśny. Raczej powiedziałbym, że stawiałem tutaj akurat na estetykę i przejrzystość. Póki co. U góry mamy wersję danej naszej gry w tej chwili. Przyciski prawie wszystkie działają, oprócz opcji, których niestety jeszcze nie zdążyłem dopracować, ale oczywiście to jest nadal w toku pracy. Natomiast dodałem tutaj przycisk wczytaj, który otwiera nam możliwość wczytania gry z slotów. I widzimy, że oczywiście gdy zapiszemy grę, będziemy mogli ją wczytać i będziemy wiedzieć, która to tura i kiedy zapisaliśmy dokładnie tą grę, w jakim dniu i będziemy mieć całą dokładną datę. Dobrze, czyli wczytaj grę już mamy. Zobaczmy sobie na naszą ogólnie grę, czyli klikamy nowa gra, mamy taki chwilowy ekran ładowania. Po załadowaniu mamy już ekran gry, na którym, jak widzimy, on za bardzo się nie zmienił od ostatniego razu, od ostatniego update'a. Wszystko działa prawie tak samo, z tym, że oczywiście tutaj jest zmienione GUI, ono jest bardziej przyciemnione, przyciski są zmienione na trochę inny typ.
Tura działa jak wcześniej, czyli klikamy i czekamy chwilę, aż się tutaj załaduje. Jedną rzeczą dodatkową, którą tu już dodałem, to są panel statystyk. Gdy go otworzymy, po prawej stronie mamy zasoby, po lewej statystyki, w których mamy statystyki w ogóle gracza, co i czego ma, ile. Natomiast właśnie po tej prawej stronie są zasoby gracza. Tutaj te 8 pól to jest taki, powiedzmy, inwentor, ekwipunek, nasz ekwipunek, którego będziemy mogli używać. Natomiast poniżej są artefakty, 6 artefaktów, których zdobycie prawie gwarantuje nam wygraną grę. Z tym, że oprócz zdobycia artefaktów planuję, aby jeszcze również znaleźć planetę, która pozwoli osiedlić się, powiedzmy, naszej populacji na stałe. A więc do ukończenia gry będą właśnie potrzebne te artefakty, które będziemy znajdować w różnych okazjach. Ogólnie tutaj chciałem jeszcze tutaj Wam pokazać, jak działa nasz ekwipunek. Dodajmy sobie tutaj nieznany przedmiot, nieznany item. I w tym itemie może się znajdować wiele różnych przedmiotów lub możemy też nic nie wylosować. Gdy klikniemy na niego lewym przyciskiem myszy, w tej chwili akurat nic się nie stało, ponieważ nie wylosowałem żadnego itemu. Spróbujmy jeszcze raz. Też nic. O, udało mi się wylosować aż 1000 urydium. Spróbujmy jeszcze raz. Teraz udało mi się wylosować plus 5 do floty. W tej chwili plus 100 urydium, a w tej chwili nic. Nasze tutaj itemy używamy poprzez po prostu kliknięcie na nie. Jak tu zresztą mamy w nawiasie napisane użyj LPM. I jak widzimy, one nam tutaj dodają odpowiednie zasoby do gracza. Oczywiście same itemy też będziemy mogli zdobywać poprzez na przykład eksplorację. Powrócę sobie, eksplorację naszych tutaj planet. Panel technologii nie zmienił się w zasadzie w ogóle. Wygląda on tak jak wcześniej. Weźmy sobie w panel planety i tutaj też dużo się nie zmieniło. Może lekko tutaj został przyciemniony panel, ale tak to wszystko właśnie jest po staremu. W tej chwili kliknąłem kolonizuj i skolonizowałem sobie tą planetę, ponieważ miałem aż tyle urydium, bo wygrałem.
No i w tej chwili, gdybym chciał na przykład kupić miasto, to niestety nie mogę, bo nie mam środków. Do eksploracji też nie mam środków. I właśnie przy tej eksploracji będziemy mogli zdobywać różne itemy, na przykład zwykłe, już niekoniecznie nieznane, ale jakieś zwykłe itemy z naszych planet i je później, powiedzmy, używać. Zmieniłem też lekko wygląd tutaj okna, gdy najeżdżamy na planetę. Jest trochę bardziej przejrzyście pokazane, ile jest dokładnie tych przedmiotów, ile jest dokładnie, jaka jest możliwość wbudowania, powiedzmy, miast czy tam kopalni na planecie. Na razie mamy dwie planety, Govini i Karius. Tak. Karius jest planetą, akurat nie zmieniłem, ale ona ma być planetą karłowatą, bardzo małą. Ma tylko jedno miasto i jedną kopalnię. I oczywiście wymaga mniej pieniędzy do skolonizowania i eksplorowania niż Govini. Dobrze, chciałem Wam jeszcze pokazać ostatnią zmianę, która tu zaszła w panelu pauzy. Jak widzimy, mamy możliwość zapisania do kilku slotów. Gdy zapiszę do slotu numer 1, pojawia mi się data i tura, data, godzina i tura, w której została gra zapisana. <clears throat> Teraz, gdy wejdę na przykład do menu i będę chciał wczytać tą grę, to widzimy, mamy tutaj możliwość wczytania tej gry, więc jak klikam na nią, chwilę odczekuję i mam tutaj, gra została wczytana. Gdy wejdę do panelu planety, jak widzimy, mam już skolonizowaną tą planetę, więc wszystko działa ładnie. Mamy też Uridium 100 i Floty 5, tak jak było przedtem. Nasz save możemy też łatwo usunąć poprzez kliknięcie na X-a i już mamy gotowe. Mamy tu jeszcze oczywiście quick save, który będzie odpalany za pomocą przycisku lub też oczywiście bezpośrednio tutaj. I w zasadzie ze zmian, oprócz tych graficznych, które tu widzicie, to raczej nic innego nie doszło. No przy czym to kosztowało mnie kilka tygodni pracy, więc myślę, że się opłacało, bo gra chyba nabiera jakichś tam trochę lepszych, powiedzmy, trochę lepszego wyglądu. Z mojej strony to wszystko. Ja zapraszam Was do komentowania, do oceniania tego projektu, do pisania, co o tym myślicie. Chciałem powiedzieć jeszcze, że grę testowałem na PC-cie, no bo w tej chwili jesteśmy na PC-cie. Testowałem również na Androidzie 4.1, 4.4, na obydwu działa dobrze. Jeden minusem jest dość długi proces instalacji na właśnie Androidzie, no i dodatkowo mam tam lekki problem z powiedzmy poruszaniem się po po mojej planszy. No ale to jest rzecz, którą myślę rozwiążę w najbliższym czasie. A więc do zobaczenia i trzymajcie się do następnego odcinka update'a lub do jakiegoś poradnika. Na razie, cześć.